Hej, siema, witam serdecznie. Y, W dzisiejszych aukcjach pojawił się T dwadzieścia dwa Med za kredyty. Także dla wszystkich kolekcjonerów fajna chrapka. Y, Osobiście nie zdecyduję się na ten czołg. Powiem wam tak, nie uważam, że jest wart uwagi, <laughs> a zresztą nie mam, nie mam kredytów. Na moim koncie chyba są bardziej kluczowe od golda, bo, cią- bo ciągle brakuje. Ale co do samego czołgu, dwanaście godzin pozostało. Mm, minimalna oferta piętnaście milionów. Pokażę wam mniej więcej moduły, które ja bym na tym grał. Moduły, zestawy, jakieś ulepszenia polowe. Grałbym wentylację, stabę, dosyłacz. Uważam, że jest to dalej jeden z najlepszych zestawów na wszystkie medy. Poza tym z ulepszeń polowych dałbym to oczywiście, bo zmniejsza wam to karę, yy, jeśli dostaniecie al albo amoraka, albo silnik, także bardzo fajne. Ponadto dałbym na celowanie, jakby teraz no kosztuje jakoś dużo, bo czterdzieści H P, a, a szybciej skupiacie. I dla niektórych z was, jeśli uważacie, że wam jest to potrzebne do celności, do rozrzutu, to możecie wybrać, ale osobiście ja bym się no, no nie decydował na to. Więcej snapu będzie trafiać, jakieś strzały zbiorle i tak dalej, i tak dalej. Yy, jeszcze na prywatnym kanale WOT Expressu pojawił się przeciek taki na temat czołgów, które mają się pojawić, także możemy się spodziewać T dwadzieścia dwa w taki sposób jak dzisiaj jest. B Z, tą o której wspominałem w poprzednim fi- filmiku, też dzisiejszym. T L siedem, S U sto dwadzieścia dwa na dwa to ten T D K ósmego tieru, dwulówka oraz W Z Kulin. I mam jeszcze dla was jedną bitewkę, także ją na szybko omówię, także zapraszam do dalszej części filmiku. Yy, witam już w bitwie. Mamy tutaj e, bitewkę gracza D Demetorek e, na T, na T dwadzieścia dwa medzie. Będzie to dość szybka bitwa, z tego co widziałem. Mamy Himmel i kolega jedzie w całkiem dziwną pozycję, ponieważ granie tej strony to ogólnie sta stary replay, także jakby są tu też jakieś stare ustawienia jeszcze i stare wskaźniki nawet, ale tylko to byłem w stanie znaleźć, bo dosłownie na W O T Replays nie ma nic. O, tutaj jest taka farma. A szkoda, że mi tak czołgi bokiem, bokiem nie jeżdżą, co? Ale szkoda. Ale całkiem fajny opening. Ja tak nie gram medami, ale w sumie całkiem, całkiem ciekawe, całkiem ciekawe. Teraz widzę szybki dojazd do ósemki po Manticore. Tak naprawdę w tą Manticore to wjechać można ją kasować.
Hmm. No jest, no ja sądzę, że, że będzie hek na Manticore. Zresztą takie ładowanie heków na Manticore to nie jest jakiś świetny pomysł, bo często za zero wchodzą. Ale farma wydaje się ciekawa. Ja myślę, że, że jak ta fałka przejdzie dalej, ja nie wiem, czy bym nie grał na to ma ma Manticore, albo po prostu od przodu na Isy dojechał. Tam od prawej strony. Ale tutaj kolejna pesteczka. I ja bym to W wcisnął. W Manti. O, ten czołg lubi odbijać bokiem takie strzały właśnie. I on, i on robi to samo. Osobiście no nie widziałem. Właśnie to jest ciekawe w tym czołgu. I w, i w sumie bym sam sobie pograł jakieś bitewki, że bokiem się można ustawić i takie strzały odbijać. Ale z, z prawego jest klikane potężnie, powiem wam. <laughs> Ja prawego jakoś używam bardziej, że, żeby po prostu sobie cel zaznaczyć, jak chcę się rozejrzeć albo coś takiego. Ale dobra, dobra. No, te trzy czołgi tu, tutaj są darmowe. Są, dar są darmowe. Także jest fajna farma. Ja na przykład też poza tym, tak na medach ruskich, to ja praktycznie heków nie gram. Bo tak szybko się pociski kończą. Ale dobra. Uciekać przed, przed fałką trzeba, bo szkoda tutaj zbierać kolejną pestunię. Uciekać od fałeczki. Jak strzeli, to można to wykorzystać. Ja, ja bym od lewej jechał. No, kolega troszkę musiał, musiał sobie to przemyśleć, by pojechać od lewej. <laughs> Ile mu to zajęło? Ponieważ jak fałka się obróci, to i tak dostanie w plecy. Także on nie może się obrócić na nas. No i za, i za darmo go farmimy. Kill wygrał, także trz trzeba gonić po te tory. cztery tysiące uszkodzeń, uszkodzeń aktualnie. Czy ja widzę V Z na awku? Nie, to nie jest V Z na awku. To szczęście. Nie zwróciłem uwagi, jakie moduły tutaj ma, ale to już trudno. Ale celownik się wydaje całkiem spory, szczerze. Także może mieć jakiś dziwny zestaw, albo po prostu na białych albo różowych modułach, a nie na fioletowych nawet. Dobra, dobra. Damage jeszcze troszkę jest. siedem tysięcy. Całe te tory tak naprawdę można sfarmić jeszcze. Całe tory jeszcze można sfarmić, ale taka fajna, dynamiczna bitewka. Ja już rzadko teraz się taki himmel dostaje. O, i, i kolejny strzał z zero. Sadzik tyłem na tym czołgu też jest fajny. Oj tak. S T R V one shotny. Ale ten tak, tak naprawdę on cały jest jego. No jak się postara.
Os- osobiście to nie lubię o, o, tak oglądać replay, ja sam wolę zagrać, bo jakieś swoje sprawdzone pozycje mogę pokazać, ale w tym przypadku, no niestety, no nie dodali mi tego czołgu na konto prosowe. Takie życie. Ale tutaj myślę, że on się odbije. O, jeszcze pożar. Oj, oj. On się raczej odbić powinien, ten czołg. O, tutaj w bok, pod... Na, nawet jak ten czołg delikatnie się skontuje, to zawsze w ten polik, gdzie on teraz strzelił w walcie. Bo takie pożary wchodzą. Nie ma sensu strzelać w dolną płytę. W dolną płytę w siedemset osiemdziesiąt strzelamy tylko jak jest idealnie przodem do was. Idealnie przodem. A ten polik jest taki, takim na, najbardziej czułym punktem. Piękny włazik. Nie no, to tak parę takich błędów było w tej bitwie. Takie strzały na szybko. Ale to może przez to, że po prostu już się na damage podpalił. Ale tutaj fajny flick na bok. Z hita by pierwsze kółko by nie weszło. Dobra. I jeszcze darmowego fosza dostał. Pięk, piękne życie. Piękne życie tutaj. dziewięć tysięcy dwieście. No to jest bitwa na dyszkę. Jeszcze Foś się odbija. Ogólnie to tak wychylił, no jakby Foś już nie miał pestki. What, to było tak ryski. No ale już damage, już damage, to widać, że się na damage podpalił. Dobra, to, tak, to taka to była bitewka na T dwadzieścia dwa. Dzięki wielkie. dziesięć tysięcy damage'u, osiem fragów. Ja zapraszam do następnego odcinka. Bye.